Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w nowej serii o nazwie Montague's Mount, czyli Wzgórze Montague's. Eee, tak, dlaczego zacząłem tą grę, słuchajcie, e, ona, jak już ją troszeczkę sobie w nią pograłem, jest strasznie taka sentymentalna, troszkę taka, taka daje do myślenia i jest taka naprawdę fajna. E, przeszedłem ją całą i dopiero właśnie jak ją przeszedłem, zorientowałem się, że w sumie mógłbym ją nagrywać od razu, trochę w ciemno. E, wtedy odcinki zapewne byłyby troszkę dłuższe, ale teraz przynajmniej nie będę tak, wiecie, musiał lamić. I zobaczcie, że ta gra naprawdę jest bardzo fajna. To jest taki niby a la survieval horror, yy, przygodowa gra z elementami gry logicznej. Yy, jest kilka właśnie tutaj yy, rozdziałów. My zaczniemy sobie oczywiście od pierwszego. Ja już się zamykam, my tutaj będziemy sobie właśnie zaczynali grę, także proszę. Tak.
Gdy słona woda przestaje drażnić oczy, wzrok skupia się na pierzastych przyjaciołach obserwujących mnie z góry. Za burtę. Tak, to właśnie musiało mnie spotkać. Musiało mnie zmyć za burtę. Moje ubranie wskazuje na życie spędzone na morzu, ale ja nie pamiętam nic takiego. Właściwie nic nie pamiętam. Nawet imię chwilowo mi umyka. Muszę się dowiedzieć, co sprowadziło mnie na tę plażę i w końcu opuścić to miejsce.
Dobra, słuchajcie, żyjemy sobie już, weszliśmy i... I dobra, i żyjemy. <laughs> Słuchajcie, ta gra jest właśnie też pod tym względem fajna, bo jest podobno właśnie zrobiona na prawdziwej historii i w trakcie gry zobaczcie, że będziemy właśnie wiedzieć o tym. Znaczy będą pokazywały się nam zdjęcia tego pana, którym gramy, jego syna, ważny przedmiot, wątek fabularny, tak. Listy wszystkie oczywiście zbierałem. I teraz do was pytanie. Pierwszy list, on chyba nie czyta tych listów. I pytanie do was, czy chcecie, żebym ja... Kurczę, tylko nie wiem, bo ja w sumie nagram to pewnie tak całość naraz. Dobra, nie, nie będę wam czytał. <laughs> E, możecie sobie sami teraz zrobić pauzę, przeczytać. Ja te listy już znam, wiem o co kaman, bo oczywiście gra przeszedłem. A ci, którzy nie chcą, no to nie wiem. Niech im mama poczyta. Dobra, mamy punkt kontrolny, tak. Nie chciało mi się, słuchajcie, troszkę wyprzedziłem fakty, bo nie poszedłem do jednej czytanki, żeby wam to pokazać. E, dobra, tu w sumie nie ma po co iść, bo po prostu nie lubię, jak on tak sapie i w ogóle tak, tak lata mi tak na bok, to wziąłem już tą laskę, bo tutaj trzeba było... A już wam pokazuję. Jest pierwsze jak gdyby zadanie nasze na takiej karteczce napisane, że... E, tak, to jest zadanie. Zanim opuścisz y, plażę, poszukaj na niej prowizorycznej laski. No i niestety ja już ją sobie, wiecie, że już to wcześniej znałem, to sobie to właśnie zebrałem. Teraz idziemy do drugiej karteczki, która to nam, nie pamiętam co mówi, bo wtedy zawsze nam się bujał ekran, wiecie, jak się tak latało. Co my tu mamy? Ojej, to straszne naprawdę. Dobra, podnieś sobie przy okazji. Aha, dobra, wskazówka. Ja tę wskazówkę oczywiście znam, ale będę starał się tak troszkę tak, tak, tak wczuwać jednak w te emocje, które tutaj ten bohater nasz będzie przeżywał. Dobra, e, chyba możemy wyjść z tej plaży. W ogóle pogoda, grafika, słuchajcie, naprawdę gra epicka. E, jest ciemno, słuchajcie, bo jest noc, jakby ktoś pytał. Nie dlatego, że na przykład ten, ta postać jest daltonistą czy czymś takim. Dobra, idziemy. Tu będzie prawdopodobnie film króciutki. Let's go. No i słuchajcie, jak wy byście mieli grać w tą grę, to w tej grze, słuchajcie, tutaj nic nie jest pokazane przez przypadek. Zaraz wam pokażę na przykład, dlaczego coś, a nie coś. Zaraz, e, tutaj mamy co? E, wskazówka, prąd. Wygląda na to, że prąd jest wyłączony. Podążaj ścieżką, e, być może znajdziesz tam jakieś źródło mocy. Tak, to prawda, ale zanim E, coś, to słuchajcie, jest takie coś, to są achievementy, nie? Jak w każdej oczywiście grze. I, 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 i. Nie udało mi się zebrać trzech. Potem na koniec może serii wam pokażę. Mam przebiec dziesięć kilometrów jeszcze. Mam zebrać dwadzieścia dwa krzyże świętej e, Brygidy e, i wsadzić płytę kompaktową, czy tam... Nie, to był... Poczekajcie, taka, taka, taka do gramofonu. Mniejsza. No i nie mogę jej znaleźć, ona jest podobno gdzieś w tym domku i nie wiem, u mnie się zbaczyło, u mnie tej płyty nie ma, amen. Czytamy list następny. Od momentu, gdy przyszliśmy na wyspę, rodzina... E, miałem nie czytać, no nieważne. Maklu-, McLauglinów była dla nas bardzo gościnna. Daniel... E... Dobra, mniejsza, nie będę wam czytał, bo kurczę... Zróbcie sobie pauzę i teraz wyczytacie, ja już to znam. Te, jak nie ma polskich literek, to słuchajcie, strasznie, strasznie, strasznie. Tu jest wskazówka, jakbyście chcieli wiedzieć, jak macie opuścić e, most. Most będzie w dalszej części e, gry. To tam dojdziemy chyba w przyszłym odcinku, bo nie wiem, ile się zejdzie nam na ten odcinek. I słuchajcie, nie wiem, może wy graliście w tą grę i przeszliście achievement ze znalezieniem płyty, to moglibyście mi dać znać, gdzie ona jest dokładnie, nie wiem, zróbcie screena i napiszcie, tu jest, bo ja nie wiem, gdzie ona jest. Okej, teraz wam... Aha, dobra. To wydawało się nie mieć końca, świat nie zamierzał przestać płonąć, dopóki nie obróci mnie w pył. Kerry Taylor. Tak, tu będą takie właśnie cytaty, takie logiczne, na przykład tutaj mamy, że jest zepsuty zegar dziesiąta dziesięć i potem w dalszej części gry będziemy musieli, oj, zapamiętać, że tu był taki zegar i my musimy ustawić na tamtym drugim zegarze właśnie dziesiątą dziesięć, tak jakby ktoś pytał. Dobra, idziemy do drugiego listu. Nie będę go czytał oczywiście. O, ale tu mamy na przykład telewizor. Nie wiem, czy on działa, jak jest prąd, potem się przekonamy. I tu jest to coś. Tutaj trzeba sadzić tą płytę. Ja oczywiście płyty nie mam, tak? Bo co? Bo ona mnie chce gdzieś dropnąć. Dobra, nie czytam listów, bo już wiem, że to nam nie idzie. No i nie wiem naprawdę, gdzie to jest. Może znajdę tak teraz. O, bierz to. Za to też był achievement, żeby zebrać te cztery kolorowe klocuszki. Tu nic nie ma. O, idziemy teraz może włączyć, słuchajcie, światło. Tak, tu jest zepsuta szopa, bo zamknięta na klucz. Tu jest napisane, że musimy znaleźć ten kluczyk. No jak napisane. No to tak też trzeba zrobić. Okej. Czy to jest najpierw na plażę? Nie, na plaży jest potem. To wam też pokażę, takie, gdzie są takie znajdźki takie. Ech, tak, groby też trzeba znajdować. Groby akurat jedna z łatwiejszych misji do achievementów. No bo one są tak praktycznie przy, przy, przy dróżkach. Także nie trzeba się na nich... No, w ogóle patrzcie. Tam stoi dziecko. Uhoho! Mnie straszyło to dziecko. Ja nie ogarniam, czy ono się śmieje, czy płacze. W każdym razie zaraz zniknie. <laughs> Teraz chyba już płaczę. Wow, śliczny chłopiec. On niby, nie wiem, czy ma nas straszyć, czy on ma nas, jeżeli chodzi o tą historię, tak mówić, że źle zrobiliśmy. Oj, dobra, dobra, już, już, a ekran ogarnij się, bo naprawdę to nie jest miłe. Podnieś sobie to. I słuchajcie, zanim pójdziemy wyłączyć ten generator i w ogóle to wszystko. Już ekran się naprawiłeś? Dziękuję. Tak, wyczytacie sobie list. Pauza, czytacie list, ja już czytałem list. E, to idziemy, pokaza- idę pokazać wam, gdzie jest ukryta jedna ze znajdziek. Naprawdę, ja przez przypadek na nią wpadłem. Bo w sumie kto by na przykład się zorientował, że ta postać może chodzić po takich dziwnych krawędziach, no nie? No ale dobra, w ogóle to, co idziemy tam, to są pocztówki i one są w tej grze naprawdę całkiem bardzo poukrywane. Jest ich pięć, one są niby z Irlandii. Pokażę wam, gdzie są wszystkie, no bo dla mnie to już nie jest trudne, jak znam tą grę. Ale naprawdę, zobaczycie, urocze. Odkryłeś sekretny obszar. <gasps> Nie ma! Tak, bo ja już tą grę przeszedłem. Tu by była pocztówka w każdym bądź razie. Chcecie, to sobie idźcie, bierzcie. Ej, no to kurczę, pozdro sześćset. Jak już mam to zrobione. Nie no, smutek. Dobra, teraz idziemy e, po kluczyk do starej szopy i weźmiemy... Weźmiemy, weźmiemy sobie... Światło uruchomimy w końcu. Boże, jak się przestraszyłem tego krzyża, myślałem, że tam szkielet stoi, naprawdę. Masakra. Yy, czy coś tutaj jeszcze na mnie czeka? Tutaj chyba nie. Tak, stop! Draku, zlamiłeś. Nie wziąłeś czegoś bardzo ważnego. Teraz mi się przypomniało. Tak, dlatego muszę wrócić. Tutaj jest takie fajne gnomon, czy coś takiego, jak to się nazywa. Co to jest? Yy... No tak, gnomonu nie wzięliśmy. Go trzeba wziąć, żeby ustawić właśnie ten zegar. Taki inny zegar. W ogóle co to jest gnomon, hello? No, nie wiem. Idziemy sobie pozwiedzać wyspę. Myślę, że tak, nie wiem, w sumie ta gra jest podzielona tak na dziwne takie chaptery. I nie wiem, jak tu to nagrać w sumie. Mm, dobra. Idziemy tutaj. Tu jest kluczyk do starej szopy. Tutaj. Też nie wiedziałem, że on tutaj jest, no bo tak sobie tutaj patrzę, patrzę, nie szukam, bo może będą te krzyże świętej Brygidy i w ogóle. Ale patrzę w końcu, o, krzyżyk. To zaraz go tutaj zrobimy. W ogóle wiem, że zlamiłem, bo powinienem najpierw iść po to, ale trudno. Uruchomimy sobie gnomonek. Weź to zabierz. No gnomon mam, hello! To najpierw prąd trzeba włączyć? No hello.
Dobra, co? Aha, no czytać. Nie ma prądu, no hello. Także idziemy po prąd, włączymy sobie generator. E, uciekniemy z tej wyspy, już w sumie do niej nie będziemy wracać, bo nie ma po co. Tia, deszcz nie pada, tu jest bardzo, słuchajcie, fajnie jak deszcz nie pada, bo jest tak ciemno, jak deszcz, jak deszcz pada, jest ciemno i nie widać na przykład tych znajdziek, jak na przykład tych krzyży Świętej Brygidy i w ogóle ciężko jest. Dobra, włączaj to. Skrzypią i otwierają się, no otwieracie się. Brawo, mamy benzynę, paliwo. I słuchajcie, nie wiem, tu może jest ta płyta? Mniejsza. Trudno. Sam już jak nagram tą całą serię, jeszcze raz poszukam tej płyty, no bo naprawdę chcę mieć ten achievement, bo on jest w miarę prosty. I ja nie mogę tego znaleźć niestety. I co, słuchajcie, jeszcze mnie... O, ptaszek był. Co mnie jeszcze zainteresowało, na polskim YouTubie yy, nikt nie nagrywał tej gry, to znaczy nikt. Nagrywała chyba taka jedna pani, ale nie ukrywajmy, nie podobało mi się, jak ona to nagrywała. Nie to żeby coś, ale bardzo mi się to nie podobało. <laughs> Dobra, uruchamiamy generator. Strasznie komputer jej w każdym bądź razie lagował, <laughs> tak że mi się nie podobała ta seria u niej. I patrzcie, mamy prąd! Tak, robi się teraz jasno, bo powinien być achievement, nie achievement, tylko zapis. Dobra, teraz włączymy sobie gnomon, w ogóle do gnomona jest potrzebny prąd. Okej, jak tu już jesteśmy, ustawimy sobie go tutaj na dziesiątą dziesięć, bo tak oczywiście było w tamtym zegarku. Ja na to wpadłem, słuchajcie, tak po dłuższej chwili. Ale to i tak jeszcze nie jest jedna z takich trudniejszych misji. Trudniejsze są... Zresztą nie powiem wam. Jak będziemy przechodzić tą misję, to wam o niej powiem wtedy. Zobaczcie wtedy, naprawdę ona jest strasznie przykra. W ogóle nie wiedziałem, że to o nią chodzi. Że to rzecz o coś takiego chodzi. Tam niby jest rysunek taki z pomocą, ale totalnie nie. Dobra, mamy pięć, ma być dziesiąta dziesięć, jak pamiętacie. Eee, czy my jeszcze musimy tam się wrócić? W sumie teoretycznie moglibyśmy. Jest dziesiąta dziesięć, tak, słyszysz odległe klikanie. Jeżeli właśnie coś nam pójdzie po naszej myśli, to właśnie będzie napis, że słyszymy odległe klikanie i to znaczy, że właśnie coś poszło nam dobrze. Idziemy dalej. E, nie wiem, ile nagrywamy, bo oczywiście nie włączyłem stopera i tej gry się nie da włączyć w oknie. Otwierasz się? Także jak się pojawi nam taki achievemencik, to ja wtedy sobie szybko o, zrobię e, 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 zrobię sobie e, zejście do pulpitu, żeby sprawdzić, e, ile jeszcze mam nagrywać. Dobra.
Albo nie, w sumie wiem. Zakończymy, jak otworzy nam się most. Myślę, że to i tak będzie wystarczająco długi odcinek, bo nie wiem, ile on trwa, a jeżeli będzie zbyt krótki, no to nieważne. Zakończymy przy otwarciu mostu. O, w ogóle, w ogóle strasznie podoba mi się e, ta fabuła niby tej gry. Bardzo uboga fabuła, ale jednak.
Nie ma wątpliwości, że w tym zapomnianym zakątku świata wiele się wydarzyło.
Okej.
Rozrzucone wokół mnie rzeczy to okna na czyjeś życie. A może to moje uwięzione głęboko w szarych czeluściach umysłu? Zapomniane wspomnienia? Czuję, że ktoś obserwuje mnie z pomiędzy tych pustych skorup budynków, niegdyś tak pełnych życia. Czy wierzę w Boga?
Tak, wierzysz w Boga, idziemy teraz, słuchajcie, tu jest taka ukryta figurka. Trzeba ją niestety pomacać i spojrzeć trzeba, e, nią, nie wiem w ogóle po co to jest, ale trzeba na nią spojrzeć. E, tutaj będzie taka boja wodna na wodzie. E, zaraz zobaczymy, to nam się ładnie wszystko tak wyzumuje. I ślicznie mamy właśnie tą boję, trzeba na nią spojrzeć, nie wiem w ogóle po co. I dobra, papa. Dobra, idę teraz umieścić te... Nie wiem, jak to się nazywa. Mm. Zaraz się dowiemy. Trzepienie. Tutaj trzeba je schować. Tak, ale najpierw przeczytam sobie list. Proszę, czytamy list. Pauza, zrobione, dziękuję. Coś tu mamy? Nic tu nie mamy, dobra. Trzepienie trzeba wsadzić tutaj. Ich kolejność jest napisana. Jakby ktoś nie umiał czytać, to jest tam przy nazwie. I teraz nie pamiętam, wiem, że tak. Ten ma być zielony, ten ma być niebieski. Tak, dobrze pamiętam, czy na odwrót? Hmm. Słuchajcie, tego właśnie nie pamiętałem. Wiem, że te dwa mają być czerwone. Chyba że ty masz być niebieski, ty masz być zielony. Tak, pykło. Słyszysz dudnienie kołtującego się coś tam, coś tam. Toż to nam się otwiera? Jeszcze nie, no bo przecież nie daliśmy zaworku. Ślicznie, brawo! Most budzi się ze swojego letargu. Brawo, mamy most. Za chwilę się pojawi nam chyba achievemencik, że mamy go odblokowanego. I na dalszy los naszego... Boże. Okno, zobaczcie, ono zwariowało. Opętane okno mamy. <laughs> I na dalsze przygody naszego... Aha, nie przekręciłem mostu. Jestem inteligentny. Na dalsze przygody naszego... A, to się otwiera. No, <laughs> jeszcze raz zacznę zdanie. Na dalsze przygody naszego rozbitka. Zapraszam was już do następnego odcinka, który prawdopodobnie pojawi się w dniu jutrzejszym.
Tak, i w, w przyszłym odcinku, poczekajcie, muszę teraz sobie obmyślić, to w przyszłym odcinku będzie już ta dziwna misja, która jest strasznie dziwna. Tak, to będzie w przyszłym odcinku, ta dziwna, strasznie dziwna misja. Ech. No ale dobra. Także mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu, że wam się spodoba. I mówię, jeżeli macie jakieś pomysły, co jest, gdzie jest e, ukryta ta dziwna płyta winylowa, o, tak to się nazywa, to mi napiszcie, no bo niestety Draco jest ciemny i on nie wie. Tak, dziękuję bardzo. Czy już mamy ten achievementik? Ej, no chcę punkt kontrolny, tak? Czekajcie, dobra, czytamy jeszcze to. Proszę bardzo, cięcie. Nie cięcie, tylko wypauza. Otworzę sobie, może wtedy nam się to zrobi. To jest taki ala włączenie prądu. Ślicznie. Hmm, tutaj jest safe. Ten kod znam, ale chyba muszę to otworzyć teraz. Dobra, poczekajcie, muszę to znaleźć, bo sobie napisałem na karteczce. Hehe, taki mądry byłem. Dobra, to idziemy teraz do tego. Nie, to już tak wiecie, z głowy sobie będę brał. Trudno, odcinek nie chcę, żeby się zakończył, bo nie ma żadnego punktu kontrolnego. Yy, w tą mańkę. dwadzieścia cztery ma być najpierw. pięćdziesiąt dwa. Czuję się teraz jak ta pani w, kiedyś było lotto w telewizji. Yy, dwanaście. O, dwanaście. Yy, sześćdziesiąt siedem. Amen, brawo! I teraz otwieramy. Kombinacja na pewno poprawna. E, w sumie nie pamiętam, co tu było. Kurczę blade. A, ta jedna z płytek, oczko. Poczekajcie, czy jak... Czy ja muszę tutaj, chciałem właśnie to zrobić w przyszłym odcinku, no Jesus. Łamigłówka Aidona. Aidana. Nieważne. Dobra, to wiem już, dobra, mam pomysł. Pójdziemy najpierw do sekretnego drugiego miejsca. Wtedy nam w ogóle chyba się checkpoint zrobi i wtedy się pożegnamy. Kurczę, piętnaście razy będę się żegnał z wami. O, myślałem, że to jest krzyż świętej Brygidy. Nie wiem, gdzie ich pogubiłem, zostało mi ich jedenaście. Poczekajcie, tu trzeba wziąć taką fajną łopatkę. Bier to. I tu, tak w krzakach, niby tutaj jest do wyjścia. Gdzie to jest? Tutaj to jest? Tak, to jest tutaj, patrzcie jak schowane. Hop, odkryłeś sekretne pomieszczenie. Ja w ogóle pierwszy raz jak tu byłem, to w ogóle bym tu nie wszedł, bo to mi nie przypomina nic fajnego. Dobra, czy to jest tu? Tak, to będzie chyba tutaj. Proszę, checkpoint, checkpoint. Trudno, nie ma checkpointa, to słuchajcie, ja się z wami żegnam i najwyżej nagram drugi odcinek zaraz po tym odcinku. Mówię, mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu. Sorry, że takie dziwne przedłużenie było, ale myślałem, że to będzie checkpoint. No nieważne, w każdym razie trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!